Mateusz Smotor, portal M M A Rocks kropka p l, ze mną Adam Niedźwiedź. Cześć Adam.
Cześć wszystkim.
Nie wiem, od czego zacząć. Ostatnim razem, kiedy rozmawialiśmy na obozie, można powiedzieć, że twoje życie wyglądało trochę inaczej. Wiele pytań jest takich raczej takich standardowych, jeżeli chodzi o twój modeling. Ja chciałem cię może najpierw zapytać, jak bardzo to wydarzenie zmieniło, wywróciło do góry nogami twoje życie, bo prowadziłeś jakieś tam życie, nagle pojawiło się pewne wydarzenie, no i potem pewne rzeczy uległy zmianie, więc gdybyś mógł opowiedzieć, jak teraz twoje życie wygląda względem chociażby naszego ostatniego spotkania, co się zmieniło, jak ci się to wszystko podoba, albo i nie.
Znaczy na pewno moje życie podoba mi się bardziej niż, niż te sprzed ostatniej naszej rozmowy. Też no, moim zdaniem zmieniło się in plus, no bo i łatwiej mi jest gdzieś tam rozmawiać z jakimiś poważniejszymi ludźmi, no bo mam bazę fanów za sobą. Plus pojawił się ten modeling, no też staram się działać w tym. Teraz trochę sobie odpuściłem, bo, bo wiadomo, jest walka, no to chcę się skupić w stu procentach na tym. Ale w niedzielę, gdzie mam dzień wolny, to zamiast odpoczywać, to często, gęsto jadę pół Polski, żeby zrobić sesję z jakimiś fotografami, także staram się to łączyć, ale na ten rok no to przede wszystkim sport i tylko sport, no nie?
Już nawet po opuszczeniu programu miałeś kilka, kilka fajnych walk. Może opowiedz o tej twojej aktywności, jak to wyglądało. No i wiemy, że masz walkę na gali Slava Republic i jak wyglądają przygotowania do tego pojedynku.
No tak, no po programie stwierdziłem sobie, że miesiąc wypadłem, bo cały czas kręciliśmy program, no to mówię, co by się nie działo, startuję w Jiu-Jitsu for Fun, nie ma jakiejś tam mega formy, ale to będę startować dla zabawy. Udało się tam powygrywać parę turniejów, zostałem też ze względu na popularność zaproszony na, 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 na jakieś tam ekstra fighty. Tam już nie poszło tak dobrze, ale dla mnie to fajne doświadczenie i, i jaram się takim, tak, możliwością stoczenia takich pojedynków z takimi kotami. A co, no walka w marcu, teraz wiem jedynie, że przesunie się chyba termin o, o, o tydzień, dwa lub trzy tygodnie, dzisiaj się mam dowiedzieć. No co, przygotowania w pełni, trenuję praktycznie w trzech klubach u siebie, chodzę do Silesianu i tutaj do Berserkersów w Bielsku. Teraz jestem na kampie, planuję jeszcze wyjechać do Trójmiasta na kamp razem z Igorem Michaliszynem, także no, przygotowania będą dobre, przygotowuję się jak na mistrza świata i tyle, no. Zobaczycie fajerwerki w marcu.
Przesunięcie terminu gali nie jakoś specjalnie ci nie zaburza przygotowań.
Nie, nie, no to będę jeszcze w lepszej formie, no tak mówię. Będę miał dwa czy trzy tygodnie, żeby jeszcze więcej tych sparingów dołożyć, co akurat dla mnie to jest in plus, no bo, bo yy, Muszę się, że tak powiem, z tymi sparingami jest tak, że wdrażam się w to z powrotem, wiadomo, nie robiłem tego prawie przez pół roku, e, takich na sto procent, więc im lepiej dla mnie, tym, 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 tym lepiej dla wszystkich, bo będzie lepsza waleczka. <laughs>
W ogóle dawno nie walczyłeś w samym M M A, no bo tam wiadomo, starty w grapplingu były. Jest to jakieś, nie wiem, inne podejście, jakaś inna trema albo jakiś inny głód walki, czy raczej standardowo po prostu kolejne wyzwanie sportowe?
Znaczy głód jest, bo to gdybym nie było głodu, no to bym nie walczył, bo taka jest prawda, że no, życie tak się potoczyło, że nawet nie musiałbym tego robić, ale chcę to robić, kocham ten sport i przede wszystkim no, ostatnią walkę przegrałem, więc na pewno chcę wrócić i pokazać, że, że gdzieś to tam był przypadek i, i że, no, że się po prostu nadaje, no bo umówmy się, ja nie jestem jakimś freakiem, tylko sportowo moim zdaniem wysoko stoję, także teraz tylko w mojej gestii, żeby to wszystkim wam pokazać.
Nie no wiesz, gdyby model poszedł do walki, no to można by było mówić o freaku, ale ty walczyłeś dużo wcześniej przed programem, więc tu w ogóle jakiekolwiek zarzuty o freaku mogą być absurdalne. Ale też chciałem cię zapytać, bo wydajesz się z tego, co mówisz, no to całkiem zapracowany masz ten grafik, nawet tutaj prowadzisz też treningi, wiadomo, to trzeba też dojechać, mówisz, że trenujesz w trzech klubach, walki, modeling, jak ci się udaje to wszystko pogodzić, czy masz czas w ogóle dla siebie?
Jak się chce, to się znajdzie sposób, jak się nie chce, to się znajdzie powód i to jest takie moje motto życiowe. No, jeszcze mam dziewczynę w Warszawie i też to staram się pogodzić, ją odwiedzać, także no życie, ważne, że coś się dzieje, o tak, ja, fajnie, że to życie nie jest takie jakieś szare i, i monotonne, że cały czas w jednym miejscu. Ja lubię, przede wszystkim to też, żeby się rozwijać, muszę jeździć po różnych klubach, tu mam trzy, także mam dobrą bazę, robię z różnymi ludźmi i moim zdaniem to dzięki temu tak się rozwijam i robię tak szybki progres w tym sporcie.
A udaje ci się jakoś, masz jakiegoś głównego trenera, który spina ci te trzy kluby naraz, czy, czy jakoś sam sobie to po prostu radzisz? Powiedz, jak to wygląda z tej strony takiej, kto sprawia nad tobą pieczę w tym, w tym wszystkim?
Sprawuję nade mną pieczę Tomek Niewiara i jestem z nim od początku. No twierdzę, że dla mnie to jest coś takiego jak współpraca Sławka Szamoty z Marcinem Heldem. On tak jakby jest wierny swojemu trenerowi, on go wyprowadził. To Tomek zaszczepił we mnie te jiu-jitsu, to jest moja baza i nie, nigdzie tego nie ukrywam, że teraz nagle, nie wiem, będę jakimś wszechstronnym stójkowiczem. Ja jestem parterowcem, e, oczywiście szlifuję cały czas stójeczkę, żeby tu po niektórych zaszkodzić, ale, ale tak jak mówię, no to Tomek wie, co robię najlepiej, jesteśmy ze sobą już około pięciu lat, także e, no nie, ma, nie, zam, nie zamierzam zmieniać, że tak powiem, narożnika i to on wszystko mi cały plan, e, ca, cały plan do walki przygotowuje, wysyła mi na maila i, i, i to ja to po prostu mam robić.
No to brzmi, brzmi całkiem okej. Ja jeszcze chciałem cię zapytać, bo nawet jak poprzednim razem rozmawialiśmy, to pytałem cię o te media społecznościowe, w których ty już wtedy przed tym takim mocnym wzrostem twojej popularności byłeś całkiem aktywny, tam twój Instagram hulał całkiem dobrze. Natomiast teraz można powiedzieć, że to wkroczyło na jakiś kolejny etap, no bo przybyło ci tych followersów, widać, że się tym, że tym żyjesz i się tym bawisz. E, można powiedzieć, to taka moja osobista uwaga, że takie przebudzenie w mediach społecznościowych trochę nastąpiło, no bo ty jesteś ze swoją siostrą aktywny, Borys ma swój kanał, teraz Marcin Wrzosek kręci te wideoblogi z Zaborem i to wygląda naprawdę fajnie, bo jeszcze dwa, trzy lata temu to w tej kwestii była naprawdę posłucha. I powiedz trochę o tym, no ostatnio wrzucałeś jakąś zajawkę, gdzie kręciliście czołówkę do twoich nowych wideoblogów, więc powiedz, czy tam, czy tam filmów, powiedz, czego możemy się spodziewać. No i też twoja siostra fajne całkiem wideoblogi, bardzo ciepło przyjęte kręci, opowiedz może trochę, trochę o tym. Skąd pomysł, żeby, żeby to kręcić?
Znaczy, no przede wszystkim moim zdaniem teraz duży wpływ na walki ma też twoja popularność i to, jak sobie radzisz w tych social mediach, to jest przyszłość i to, no, czy ten Instagram, czy Facebook, czy ci youtuberzy, no to pokazują, bo nie wiem, już odbiegnę trochę od tematu, ale na przykład, nie wiem, w pokazach najlepszych marek nie idą modele, tylko idą youtuberzy sławni, także to już pokazuje, co robi popularność. No i tak, ja postanowiłem sobie założyć i kanał, i tego Instagrama. Mam tą bazę fanów, których uwielbiam i no to po prostu staram się z, żyć z nimi jak najlepiej. Staram się codziennie wrzucać post, dodawać im motywacji, czegokolwiek, chwa-, coś, chwalić się tym, co robię w życiu. Za to ja otrzymuję od nich wsparcie, także uważam, że to jest, to jest fajne i no co, no dzięki temu to się może przełożyć, tak jak mówię, później na jakieś lepsze walki. Aha, o, mój kanał, no tak, to będzie, o, będzie hashtag sport, będzie hashtag lifestyle i będzie hashtag ekipa, czy tam crew i tam zaprezentuję moich ziomali. No także będzie się działo, ma być wszechstronny, nie tylko ustosunkowany do sportu, bo ja mam też wiele fanów, wiadomo, nie związanych ze sportem, więc chcę robić coś dla nich. A takie działania jak mojej siostry, czy Borysa Mańkowskiego, czy, czy Wrzoska z Zaborem, no to nie, no dla mnie sztos, ja się tym jaram i zachęcam więcej zawodników. Jeszcze Kura miał fajny tam taki bifik mały z Szulakowskim, wszystko to ze smaczkiem i są fani M M A, zadowoleni i zyskują na popularności. Ja bym zachęcam wszystkich zawodników do jak najwięcej tego typu rzeczy. No. Z pożytkiem dla wszystkich, dla całego środowiska to jest. No.
No, ja też mogę się przychylić, bo to naprawdę wygląda fajnie, tak jak wspomniałem jeszcze niedawno, to, to widać tą różnicę, kiedy tego nie było, a teraz kiedy, kiedy jest, można te fajne rzeczy pooglądać. Wydaje mi się, że to wszystko, co, co już chciałem od ciebie wiedzieć. Jeżeli ty chcesz coś przekazać naszym widzom, to yy, śmiało, wszystko, co chcesz tylko przekazać.
Hashtag nikogo, nie no. <laughs> <laughs> Nie, to dziękuję wszystkim moim sponsorom. Grand Game, Geltak, Prime Fields, Klinika Testosteronu i dziękuję wszystkim moim fanom i fankom. Buziaczki.
Dzięki za rozmowę i cóż, no, wszystkiego dobrego w przygotowaniach do walki, leci piona.
<laughs> Dzięki wielkie. Dokładnie. Mamy nadzieję, mam nadzieję, że wywiadzik będzie też po, nie? Po wygranej. <laughs>
Na pewno, a jeszcze tylko dodam, zaraz to utnę, ale jeszcze dodam, że tak jak obserwowałem to, co tam robiłeś na macie, to, to czekam na waleczkę, nie?
Dobra, dobra, dziękuję.